Już mam tutaj Skorpion, dzisiaj otwieramy puszkę kolekcjonera. Tak jest, bierzmy się za to jak najszybciej. Jeszcze trochę mam spóźnienie od kupienia, bo mnie kolega zatrzymał po drodze. Tutaj już otwieramy. Mamy tutaj wszystko związane, jakąś tam karteczkę mamy i limitki. Mamy tu puszka w środku ogólnie wygląda tak. Poczekajcie chwilkę. Wyjmę tylko. Oj, tego się nie spodziewałem. Ile paczek, dawno tyle nie miałem. I jeszcze jedna. Jest! Jaki fart! Ludzie, czekajcie, już wam pokazuję. Tak, pomysł szalonego, to jest statywy sklepu Lego. Odgapione, nieważne. I tak, pierwsza limitka. Tutaj mamy ktoś tam z Ajaxu, nie, nieważne. To jest najmniej wartościowa nasza karta. Teraz Toni Kroos, trochę lepiej. A najlepsza karta to Limited Cristiano Ronaldo. Czekajcie, tu nam się trochę zgięło, my to naprawimy oczywiście. Teraz. Tak, widzicie jakie piękne karty. My tu mamy już, wam mówię, czy się wszystko zgadza, wszystko się zgadza. Mamy saszetki, tak pogrupuję na i wiecie jak, na to, kto na nich jest. Różnorodności zbytniej nie ma, są tylko trzy rodzaje tych kart, saszetek. Tutaj mamy dużo tej gąbki. Dobrze, zacznijmy może od Ne- Neymarów mamy czterech, tak samo czterech Royce'ów i dwóch Ibrakadabra. Zacznijmy od Royce'a. Sorry za słabe oświetlenie, dzisiaj mojego zawodowego tego nie mam, tej lampy. Mamy tak. Z Barcelony. Szczęsny jest! Super! Marzenie się, marzenia się spełniają i Rising Star Ajaxu, już bierzemy podstawkę. Tutaj go sobie ustawimy. Sorry, nie widzicie tego. Trochę oddalimy może. O nie tak. Tak będzie ładniej. Sorry, ja tu w ogóle tak słabo nagrywam. Na słabym tym. Dobra, teraz może Neymar. Nie wiem, czy mi miejsca wystarczy. Jak nie, to nie będę dogrywał kolejnego filmu, bo się naprawdę śpieszę. Hmm. O, fajne karty. Ogólnie polujemy na Double Trouble, Game Changery i International Star, ponieważ żadnej z nich jeszcze nie mam. Tutaj Master z Szachtaru Donieck, Herb Szachtaru i Branisław Iwanowicz. Tego Mastera i Herbu nie będę pokazywał, ponieważ chyba są to karty, no przynajmniej Herb Szachtaru to się wczoraj wymieniłem, ale tracę go jak będę tylko chciał, bo mogę się z powrotem wymienić. Dobrze, teraz kolejna saszetka. Tak, saszetkami rzucam na prawo i lewo. Mm, tutaj kolejna saszetka.
Pierwsza moja puszka w ogóle w życiu, jestem mega podniecony tym, to jest moja nowość. Pierwszy raz w ogóle trzymałem tą puszkę w ręku. Yeah. Uuu. To się nazywa coś. I tutaj mamy takie karty jak Azpilicueta, coś tam z Ajaxu, Pereira, A S Monaco i Ibra Kadabra. Pojawia się Ibra. Ronaldo jest super kartą, nie mówię nie, ale Ibra jest dla mnie ważniejszy. Bez urazy dla fanów Realu. Teraz super, kolejna saszetka. Idzie tam to jak burza, już trzy saszetki, same dobre karty. Nie było nic y, takiego, że y, to, to, to nieważne. Tylko fajne karty. Joe Fran, Juventus i Alaba. Sorry, coś tu się tłucze, nie wiem co to jest. Chyba coś w puszce. A ogólnie tej puszki jeszcze nie obejrzałem. Dobra, nieważne. Zatkam ją sobie. Dobra, teraz Ibra Kadabra time. Otworzę po staremu, tak jak to robiłem. Jeszcze te moje pierwsze paczki, co z Messiem. Jeszcze tego nie nagrywaliśmy, ponieważ nie mieliśmy czym, wiecie i tak dalej. Yy, hmm, otwieramy. O, super. Yy, ogólnie Nasri, Hazard, powtórka chyba, Matuidi i Cazorla. Tak, dzisiaj z kolegą w szkole rozmawialiśmy, on otworzył w sumie dwie saszetki i trafił Double Trouble, Realu konkretnie. Ja o, trochę więcej już ich otworzyłem, nawet teraz ich otwieram więcej. I trafiam ich. I, i takich kart jeszcze nie mam ogólnie, ale... O, coś tu jest. No, myślę, że to nie double. I dobrze myślę. Oj, oj, oj. Było słabo, ale mam już fajny pomysł. Ajax, Lima, Samuel, Jimenez, Costa i kolejny puchar. Już kiedyś go otworzyliśmy, ale nie będę go tu wystawiał. Hmm. Ogólnie mam na niego jakby, że tak powiem, kupca, ponieważ yy, mój kolega ma piłkę, za którą się... No już nie mam. I dobra, już nieważne. Felipe Luis, Ven, coś tam, Luiseo, A S Roma, piłeczka i One to Watch. Yy, tego One to Watcha sobie odstawimy na bok. Tutaj wystawimy piłeczkę. Piłkę, no miałem kupca, już nie mam, nie? Ale dalej się, zawsze da się coś z tym zrobić. Części tych lepszych kart tu nie wystawiam, ale większość tam już stoi, ponieważ mi się podstawki kończą. Tak, by the way.
Dobra, nie. Starałem się to ukryć, ale może mi się to nie udało. Wilshere, Debussy, Master Pjanic i Game Changer Costa. Wystawimy go sobie tutaj z przodu. Super karty. Naprawdę dobra teraz. Ibracadabra again. Mhm. Może być. Spoczko. Mamy lewego. Oj. Costa. Weidenfellera, Muslerę. Sorry, już nie ma za bardzo miejsca. Yy, bramkarze Romy, David Luiz i Toni Kroos Key Player. Ogólnie trochę powtórek jest, no ale przy dziesięciu saszetkach to jest chyba ciut niemożliwe, żeby powtórki nie mieć. Yy, chyba że się w ogóle otwiera pierwsze to w swoim życiu i spoczko jest. Yy, będziemy żyć, nie? Bramkarz. Tutaj jest, to jest Bazu. O, już widzieliście chyba, a nie, nie widzieliście, dobrze. Yy, Galatasaray, Jajo Sa Yaya Sango, Raul Patricio i One to Watch Gareth Bale. Yy, tak, super karty, naprawdę. Przewaga Realu w kartach specjalnych. Ogólnie tak wyglądają te karty, które były warte zaprezentowania Wam porządniej. Tutaj jeszcze tyle bazóweczek. Yy, Puszka wygląda tak. Teraz. No, więc żegnam się z Wami, Skorpion, trzymajcie się, cześć.